Miażdżącej wręcz krytyce poddali koncepcję budowy w Rojowie spalarni odpadów uczestnicy spotkania odbywającego się we wtorkowy wieczór 24 maja w sali sesyjnej Starostwa Powiatowego w Ostrzeszowie. Argumenty przeciwko tej inwestycji przytaczali zaproszeni przez organizatorów eksperci, a także sami mieszkańcy, w przytłaczającej większości zwolennicy protestu w tej sprawie. Ich zdaniem to przedsięwzięcie szkodliwe dla środowiska, nieracjonalne ekonomicznie, nieefektywne i generujące problemy logistyczne.
Jest generalnie w tej chwili tendencja do stosowania energetyki rozproszonej, czyli małych instalacji, a nawet bardzo małych, które lokalnie załatwiają problem. Chodzi po prostu o to, żeby nie generować zbędnego ruchu oraz problemów logistycznych związanych z dostawą odpadów do dużych spalarni. Krótko mówiąc, istnieje dyrektywa europejska, która mówi, że jeżeli powstaje odpad, to on powinien być unieszkodliwiony w miejscu jego występowania.
Środowisko. Spalanie odpadów alternatywnych w spalarniach powoduje poważne przekroczenie limitów niebezpiecznych cząstek ich stężenia, wydostające się przez komin, a nie wychwycone przez filtry workowe. Wymienię tylko jedną z nielicznych szkodliwych substancji, która już tu była wspominana, a mianowicie dioksyny. To ogólna nazwa silnie trujących chemicznych związków należących do rodzaju chlorowanych węglowodorów aromatycznych. Ich obecność może skutkować niepłodnością oraz mutacją zachodzącą w kodzie genetycznym.
Jest to najgorszy rodzaj paliwa, jaki możemy sobie wyobrazić. Być może jeszcze 20 lat temu byłoby inaczej. Natomiast w tej chwili przy tych poziomach odzysku, konieczności odzysku i recyklingu, pozostałość i ten pre-RDF, no to jest tak powiem, to nie jest wcale tak, jak tutaj jest napisane w raporcie, że to ma taką wysoką kaloryczność. Nie. To ma niższą kaloryczność. Poza tym, tak jak powiedziałam, bardzo ważne jest to, że nie da się węgiel spalając, tak jak mówiłam, wiemy, jaki on jest, jaką ma kaloryczność i jest to jeden surowiec. Tu są zmieszane surowce z przeróżnych rzeczy i nie da się tego wymieszać i zrobić na przykład z tego, no nie wiem, ciasta na chleb, tak? Dodając drożdże. Nie, tak się nie da. I w każdej chwili może nastąpić przygaszenie płomienia, palniki duże. Dobrze, no to pan tu wykazał, że musimy dołożyć energii, za którą zapłacimy, żeby uzyskać praktycznie znikomą energię.
Problem w tym, że w gminie wytwarzamy około 10 tysięcy ton śmieci rocznie, a w postaci RDF-u z tego, jak usłyszałem, odzyskamy zaledwie 1 tysiąc. Chciałem to bardzo, żeby wyraźnie wybrzmiało. Spalarnia projektowana jest na 15 tysięcy, a my do niej dostarczymy z naszej gminy 1 tysiąc. Pozostałe 14 tysięcy musi zostać przewiezione.
Ale przede wszystkim ten 1 tysiąc to jest zaledwie 10% wytworzonych w naszej gminie śmieci. I pojawiła się we mnie wątpliwość w takim razie, jak zmniejszenie ewentualne kosztu utylizacji zaledwie 10% wytworzonych u nas śmieci może wpłynąć na koszty płaconych rachunków.
Pomysłu budowy elektrociepłowni starał się bronić burmistrz Patryk Jędrowiak.
Musimy znaleźć rozwiązanie i odpowiedzieć sobie na pytanie, czym będziemy opalać sieć ciepłowniczą, czyli sieć, która dostarcza ciepło do kilku tysięcy naszych mieszkańców, bo wiemy, że czas węgla się kończy. Widzimy to też po zmianach cen węgla. U nas ta zmiana na razie przebiega delikatnie, ale już w najbliższej zimy doświadczymy tego, że po prostu węgla będzie brakować albo będzie on w bardzo wysokiej cenie. Stąd też nasza inicjatywa, żeby zaproponować rozwiązanie, które będzie generowało mniej emisji niż dotychczasowa kotłownia, a jednocześnie pozwoli rozwinąć sieć ciepłowniczą i wyeliminować to, co nas tak naprawdę truje, czyli niska emisja i paleniska domowe.
Protestujący dawali jednak wyraźnie do zrozumienia, że proponowane rozwiązanie budzi ich obawy. Mieli żal do władz samorządowych, że plany dotyczące budowy nie zostały poddane konsultacjom.
Dlaczego mieszkańcy nie zostali przez radnych zapytani, czy my rzeczywiście chcemy, żeby ta inwestycja została uruchomiona? Ale padły również tutaj takie zdania, że ta spalarnia jest przewymiarowana, a więc, że będziemy spalać 20 razy więcej odpadów niż będzie miał Ostrzeszów. A wszystkie te zanieczyszczenia, ponieważ spalarnia jest umiejscowiona w takim miejscu, w jakim jest, wiemy, jaka jest róża wiatrów, wiemy, w jaki sposób popłyną wiatry, nie mamy na to żadnego wpływu. Wszystkie te zanieczyszczenia będą spływały na Ostrzeszów.
Ktoś z Państwa przyszedł tutaj dlatego, że nie chce w mieście spalarni. Ja uważam, panie burmistrzu, państwo radni, chcecie mieć mandat do budowy tej instalacji, zróbcie referendum. Inaczej będziecie działali wbrew mieszkańcom, a to jest nie w porządku.
Referendum do spalarni? Super. Ale pójdźmy dalej. Odwołajmy burmistrza. I ja wam obiecuję, że będziemy drugim miastem w Polsce, w którym to się uda.
W Polsce funkcjonują instalacje, które można zweryfikować, czy faktycznie tam osoby jest większe zachorowanie na raka, czy pojawia się bezpłodność. Przecież to są instalacje obok nas.
Śmiało, do Poznania, Krakowa, Rzeszowa, do Warszawy, można to sprawdzić. Ale, szanowni Państwo, emisja, bo to jest najważniejsze, emisja przebadana przez naukowców w publikacjach, nie w internecie napisana, co komuś się podoba. Emisja z takich instalacji jak ta jest dziesięciokrotnie niższa niż z istniejących instalacji węglowych. I to jest podstawa, dlaczego one są tak rozpowszechnione na Zachodzie.
Z tą ostatnią tezą polemizował jednak poseł Andrzej Grzyb, który dał do zrozumienia, że nie jest zwolennikiem spalania odpadów.
Bo przeciętna gmina w Polsce, gdyby miała 1 megawatt z wiatru, 2 megawaty z biogazu i 4 megawaty z fotowoltaiki, to jest de facto samowystarczalna energetycznie. Oczywiście to jest profesor Popkowski, to bardzo często przytacza. Oczywiście, że taka miasto i gmina Ostrzeszów wymaga trochę więcej, pewnie czterokrotnie byśmy musieli przemnożyć te wszystkie wskaźniki. Więc w moim przekonaniu my powinniśmy raczej myśleć o tym, żeby z jednej strony mieć tę energię, ale żeby ona też pochodziła ze źródeł, które są społecznie akceptowalne. I to byłoby najważniejsze.
Wierzę w dobrą wolę, że chce się po prostu pewne problemy rozwiązać. I nie jest to proste. Na sali widzę dużo radnych Rady Miejskiej. No czeka Was, szanowni Państwo, pogłębiona refleksja nad tymi rozwiązaniami, bo choćby się nieraz i nawet miało prawo, miało rację, to trzeba jeszcze do tego wszystkiego ludzi przekonać, że to nie jest szkodliwe i nie tylko korzystne, ale i zdrowe. W każdym razie myślę, że tutaj należy po prostu jeszcze raz do tego tematu podejść chyba globalnie, nie tylko w mieście i gminie Ostrzeszów, ale również i w całym powiecie.
Alternatywne wobec elektrociepłowni rozwiązanie zaprezentowała też Teresa Adamska. To geotermia. Przekonywała, że według badań przeprowadzonych przez Polską Akademię Nauk i Akademię Górniczo-Hutniczą Południowa Wielkopolska jest obszarem szczególnie zasobnym w to źródło energii.
Jeżeli zaczynają pukać do naszych drzwi firmy duńskie, firmy kanadyjskie o to, żeby oni jakby dostawali prawo czy koncesję na te odwierty póki co w dużych miastach, bo wiedzą, że tam jest po pierwsze zbyt, no to dlaczego mamy znowuż oddawać to, co mamy najlepszego komuś, jeżeli sami potrafimy to produkować? To mogą być spółki gminne, możemy, nie wiem, nawet for non-profit mogą być po kosztach, tak? Mamy wtedy tanią energię, mamy wtedy tanią żywność, rolnicy mogą robić i suszyć, nie wiem, mogą, jeżeli odwiert jest na przykład w lasach, tak też bywało. No to wyobraźmy sobie, że robimy tartak, tak?
Robimy tartak, suszarnię, no, wszystko, co możemy w tym lesie wykorzystać dzięki takiemu odwiertowi, a resztę najzwyczajniej w świecie wprowadzić w sieć. Przecież my mamy gęstą sieć energetyczną.
Geotermia nie jest rozwiązaniem stosowanym powszechnie w Polsce. Są wyjątkowe miejscowości, które są w stanie zaopatrzyć sieć z energii geotermalnej, natomiast powszechnie jak na razie nie została ona zastosowana ze względu na brak opłacalności. Jeżeli okazałoby się, że w naszym przypadku jest zupełnie inaczej, to oczywiście zawsze można to rozważyć. Natomiast podstawową zasadą jest to, że oczywiście my chcemy odejść od węgla, ale to musi być też racjonalne odchodzenie dla mieszkańców.
Burmistrz deklaruje przy tym, że jest otwarty na różne warianty rozwiązania problemu energii cieplnej.
Na pewno będziemy rozmawiać i z radnymi, i z naszymi ekspertami o ewentualnych możliwościach, o tym, co dalej. Ja tylko pragnę zauważyć, że to jest jedno z spotkań. Mieliśmy wcześniej spotkanie na przykład z radami dzielnic dwóch, które miało troszeczkę inny przebieg. Tu było spotkanie organizowane przez typowo przeciwników, więc co zrozumiałe, ilość osób nastawionych negatywnie była prawie że 100-procentowa. Natomiast na pewno będziemy dalej prowadzić te rozmowy. Zapraszamy na spotkanie 3 czerwca, gdzie przyjadą również profesorowie, żeby przekazać rzetelną informację. To nie chodzi o to, że na tym spotkaniu ma zapaść jakaś decyzja, bo to nie o to chodzi, tylko żeby mieszkańcy mieli rzetelną informację, jakakolwiek decyzja nie zostanie podjęta, żeby też po jakimś czasie wiedzieli, z czego ona wynikała i skąd będą brały się też późniejsze konsekwencje, takie lub inne.
Czy silna presja społeczna okaże się skuteczna i władze odstąpią od swoich zamiarów? Pytanie to pozostaje otwarte.